Nie wiem, jak Piasty tu dopłynęli, ale wiem, jak my tu dopłynęliśmy. Nie wiem, czy Mieszko był Duńczykiem, czy Norwegiem, albo Waregiem, a może wielkim Morawianinem był, lub krakowskim smokiem wawelskim, ale wiem, kim ja tu jestem. Jestem Eryk DżanSSon VqrVenSSon w norweskim hełmie Jomsborga. I przybyliśmy tutaj wraz z czeskim księciem Brzetysławem. Witaj, Brzetysławie!
Ahoj.
Przybyliśmy tutaj i dokonamy inwazji na piastowską ziemię. Dokonamy inwazji. Widzę już w oddali przerażonego Mieszka. I niech sobie nie myślą Piasty, że tylko oni mogą bezkarnie najeżdżać wszystkie plemiona, a w szczególności Dziadoszan. A tym samym wzięli w niewolę czterech Piastów. I legenda o czterech Piastach, którzy tu przybyli jako pierwsi, ponownie zatoczyłaby koło, gdyby nie księżniczka Perła, gdyby nie ona, znana z bohaterskiej postawy, niczym Joanna d'Arc, sama rzuciła się na czterech Piastów i spuściła im łomot.